Halo, halo Mietku, halo, halo Franku. Witajcie na kanale, ja jestem Sehio i dzisiaj będziemy grać, grać w Two Point Hospital. Słuchajcie, ja ostatnio sporo pograłam, w sensie nie jakoś w ostatnich dwóch tygodniach, ale jakiś czas temu pokupowałam sobie wszystkie dodatki i została mi dosłownie chyba tylko jedna plansza? Tak, Spiczasta Przełęcz, a tak to zobaczcie, już wszędzie są gwiazdki. Wszystko już tutaj przeszłam właściwie. Ostatnia misja... Oj. <laughs> I zobaczymy, co to tam się będzie działo. Jeszcze w nią nie grałam ani razu, więc mam nadzieję, że nam się powiedzie i że dostaniemy trzy gwiazdki. Cóż można powiedzieć o tej górze? Przy dobrej pogodzie jest śmiertelnie niebezpieczna. A pogoda nas nie rozpieszcza. No, pewnie będzie ciężko, z racji tego, że to jest ostatnia misja. Podejrzewam, że będzie najtrudniejsza. No ale zobaczymy. Okaże się. Najtrudniejszą misją do tej pory było coś chyba tutaj, gdzie był szpital publiczny. O tak, to było straszne. N F Z po prostu, symulator N F Z-u, na nic nie ma pieniędzy. To, to był najgorszy szpital moim zdaniem, najtrudniejszy do przejścia. No a tymczasem chodźmy już do tego. Konstruktorzy z Holistics opracowali już własne karetki powietrzne i są gotowi walczyć na dwóch frontach, a ludzie z Jumbo Megacorp pilnie przestudiowali innowacje Gretchen. O, Gretchen! Gretchen Chin! Patrzcie nawet, jak te światy się przenikają. Również zapragnęli załapać się na kawałek tortu. Nie wiedzą tylko, że nie mamy najmniejszego zamiaru się nimi dzielić. Nim dzielić. Wszyscy przyjmowani tutaj pacjenci to nagłe przypadki. Nie musisz więc budować gabinetu internistycznego ani recepcji. A śmieciarki przeszły, słuchajcie. Czy my podołamy w ogóle? Dobra, zatrzymam, słuchajcie, bo już jeden dzień minął. <laughs> Ta sekunda to już jeden dzień. Tutaj mamy, zobaczcie, takie dwa pojazdy. To jest latający. Tu jest, no wiadomo, jeżdżący. <laughs> Ale tłumaczę dla osób, które pewnie nie mają tego dodatku. Pewnie mało kto ma. Jak ktoś ma w ogóle tą grę, to już jest takie, o, masz, masz Two Point Hospital, a jeszcze dodatki to już w ogóle. Dobra, tutaj co, co my tu mamy w ogóle? A, tu jest laska, która naprawia te wszystkie samochody, samoloty. Yy, no i mamy dwóch lekarzy, tak? Czy lekarza i pielęgniarkę. Dobra, lekarza i pielęgniarkę. Pielęgniarka, która potrafi prowadzić samochód oraz lekarza, który potrafi latać. No, słuchajcie, to mamy wykształconych tych ludzi. A babeczka? No, babeczka piąty poziom. Gretchen! Nie, to nie zaczynamy w takim złym stanie. trzysta tysięcy to tak nie za dużo, no ale okej. Wylecz pacjentów zaśnieżenie. Hmm, czy my w ogóle potrafimy leczyć zaśnieżenie?
Tego nie wiem.
Muro odsiewnia, pokój woskowych głów, myjnia, sala ropuch. Yy, nie widzę, żeby tu coś było do tego. Sala ropuch.
Zajmuj drugie miejsce lub wyższe w kategorii przewiezieni pacjenci. O, kruca fix. Ukończ projekt, odśnieżarnia. Skonstruuj następującą liczbę karetek. No słuchajcie, tutaj ten szpital jednogwiazdkowy ma takie bardzo długie te, te cele. To nie będzie takie hop siup, że my od razu zaczniemy. Ale dobra, mówili, żeby nie robić internisty, tak? No to zaczniemy od nie wiem czego w sumie. Od diagnostyki chyba. Czy nie? Czy od razu jest leczenie? Nie wiem, może nic nie kupujmy na razie i zobaczymy, kto przyjedzie. Jedyne, co bym kupiła... Gdzie jest ten laboratorium? Boże, dawno nie grałam. <laughs> um, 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 pięć godzin później. Um, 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 um. Sala ropuch. Nie no, gdzie to jest? Ja jestem ślepa. Nie no, nie ma. Sala ropuch. No jak nie ma? No musi być. A badania! Badania mam! Dobra, Jezu. Gaśnica w razie W. Sala ropuch. I chyba grzejnik potrzebny, bo tutaj mamy takie klimaty, powiem wam, śnieżne. Ten odcinek mógłby być na Wigilię dosłownie. Moglibyśmy wtedy pokupować te wszystkie choinki i tak dalej. Dobra, mamy nawet lekarza, który coś potrafi. To jest szok. Kaczkolot! Kaczkolot! <laughs> I to i tolot, nie wierzę! To i tolot i kaczkolot! Sala ropuch. Rozpocznij projekt. I jeszcze wysyłamy od razu po pacjentów. Wysyłajmy po pacjentów. Tylko jak się wysyłało po pacjentów?
O tego nie wiem.
Nie, no jak się wysyłało do tych nagłych przypadków? No był jakiś guzik tutaj. No nie wiem. Tu? Nie. Tu gdzieś? Nie. Tu może? Nie. No ja zgłupiałam czy co? W ogóle tutaj nie ustawiłam tych zasad, które zawsze ustawiam. Próg osiemdziesiąt, przyspieszone decyzje, nie opuszczaj pomieszczenia. Albo dobra, opuszczaj, obojętnie w sumie. Wejdę do innego szpitala, gdzie była właśnie ta misja. O, no i tu jest ratownictwo. I tutaj normalnie jest taki G P S, powiedzmy. Można zobaczyć, gdzie nasze karetki jeżdżą i co konkurencja robi w tym czasie. No a tu gdzie jest, przepraszam, ten przycisk? Jezus Maria, nie zaczniemy grać, bo nie wiadomo jak karetkę wysłać. Ja przeszłam dwie plansze, po trzy gwiazdki każda i nie miałam żadnych problemów. Ale oczywiście jak włączę nagrywanie, to jest wielki przypał. No nie da się wysłać, no. No co ja mam zrobić?
O tego nie wiem.
No nie da się nic zrobić. Nie da się wysłać tych ludzi. No co? No jest karetka przecież, to ci jedź. A może odśnieżyć? Nie, odśnieżyć bez sensu. Odśnieżaj ty! Nie, odśnieżyć bez sensu. Odśnieżaj ty, dziadzie stary, bo nie mogę przejechać z karetką. Nie, ale to bez sensu, bo przecież ten, ten lata. Co, jeszcze jakiś pantomobil kupić? Czy co? No kupiłam, no i co z tego? Jaki bezsens. O jest, nareszcie! Boże, ratownictwo się pojawiło. Dobra, słuchajcie, patrzcie jak to wygląda. Słuchajcie, patrzcie, wszystko naraz. O, tu jest dużo ludzi. To są ludziki do uratowania. Tu jest mało ludzi, ale trzeba się spieszyć. A tu jest co? Nie wiadomo co. A tu ja, a tu jakiś... Pewnie nasza konkurencja.
Konkurencja ma bliżej do tych przypadków. To jest chamstwo. Jezu, dwanaście procent tylko. Czemu nie mogę tego przypisać? Aha, bo to trzeba przelecieć chyba. A tu można dojechać. No dobra. Chyba nie mogę za dużo patrzeć na tym, bo nie mam tyle baterii. Chyba tak to działa. Może dlatego nie chciało się pokazać, bo bateria się skończyła? Nie wiem, z dupy to jakieś takie, wiecie co, ale czekamy na tych ludzi, co mają przybyć. Czy oni wszyscy będą na zaśnieżenie chorzy, czy co? Czy na co oni będą chorzy? A ty, baba, co? Mogłabyś też coś porobić. No, zimno ci. No trudno, musisz wytrzymać. Możemy najwyżej socjalny zrobić w tym czasie. Ale daleko mają do tego tutaj. O, widzicie, odlatuje, a ten jedzie. Ten więcej ludzi mie- mieści, ale jest wolny. Tamten był właśnie mało ludzi, ale jest szybki. Jest jeszcze taki, co zupełnie mało ludzi, a jest jeszcze szybszy. Tam chyba trzy osoby się zmieszczą. No i jest jeszcze ten latający. Ten latający też mało ludzi mieści, ale przynajmniej lata. <laughs> Boże, czemu ja mówię takie oczywistości? Dobra, jak ty, laska, nic nie robisz, gdzie ty jesteś? To weź tu się zajmij. O, to też lata, patrzcie. To się przyda taka latająca. Dobra, czekamy na te karetki. O, ile tego, słuchajcie! Nie wiem, czy ktoś potrafi w ogóle jeszcze prowadzić auto. Tak średnio. No właśnie, nie ma kierowcy, żeby tu pojechał. Wiecie co? Chyba wyszkolimy kierowców. Tak będzie chyba najmądrzej. Oczywiście nie mogę znaleźć szkoleń. Solaropuch. Dobra, są. A nie, czekajcie, ja miałam już jakieś szkolenia gotowe. Petarda. Dobra, może jeszcze dojdzie jakiś lekarz? Nie, tylko latający. Coś lepsze to niż nic. Dobra, zatrudnijmy tych lekarzy. Uczymy się ludziska. Mam nadzieję, że szybko to pójdzie z tą nauką. Ile to zajmie? Aha, od dwudziestu do czterdziestu siedmiu dni. No to tak nie za dobrze, ale dobra. Idealnie. O Jezus, mamy straty na poziomie trzydziestu tysięcy, zaraz będą długi. Może za dużo personelu jak na pierwszy raz wykupiłam. Może zaszalałam trochę. Nie wiem, na co oni będą chorzy, czy na przykład, nie wiem, trzeba będzie operację zrobić? No to wtedy już i lekarz jest potrzebny i pielęgniarka. No i co? Kto to jest? O nie, na zaśnieżenie! Ble, ble, ble. Aha, nie ma gdzie ich diagnozować, okej. Znaczy nie okej, ale przynajmniej wiadomo co robić. To była diagnostyka ogólna, jeszcze kardiologia potrzebna. Dobra, to jakiś bałwan. Aż mi się przypomniały sehiomasy i, i tekst Zjeżdżaj bałwanie.
A w okienku numer pięć znajduje się niesamowity obraz pod tytułem Zjeżdżaj bałwanie! Idealny prezent dla wszystkich naszych wrogów. Znalazłam dla niego też doskonałe miejsce. Powiesiłam go przed drzwiami wejściowymi. Jeżeli nie jesteś zaproszony, zjeżdżaj bałwanie!
W ogóle zapomniałam już, jakie nagrywanie i granie jest przyjemne. O, nawet te zyski nam się trochę zmniejszyły, w sensie właśnie zwiększyły przez to, że mamy mniej na minusie. Dobra, znaczy więcej, nie, mniej na minusie. Dobra, Jezus, <laughs> nieważne.
O, nawet zajmuj miejsce, tutaj się coś udało. Coś tu nawet zaliczyło nam. No zobaczcie, jak ta karetka wolno jedzie, to zanim tu dojedzie, to pewnie połowa umrze. By się przydały jakieś toalety na pewno. O, dwa na trzy drzwi na środku. To są wspaniałe tutaj konstrukcje. Co? Nasi lekarze co? A, trzeba mieć gabinet zastrzyków. <laughs> Okej. Bez problemu. Tylko musimy ceny zwiększyć, wiecie, bo inaczej się nie wyrobimy finansowo. Odśnieżarnia jest potrzebna. No, gościu! My tu jeszcze nie mamy tej odśnieżarni. Chyba przesadziłam z tymi lekarzami na starcie. Zobaczcie, jak nas dojeżdżają straty. Nie będzie nas stać zaraz na odśnieżarnię. Tyle już to grałam, a dalej najprostsze błędy popełniam. Za duże wydatki na start i... No może ławkę przesunę w tym czasie. <laughs> Tak na pocieszenie. O nie, jeszcze lawina będzie w okolicy. Trzeba będzie jakiegoś dozorcę. O, ten, jaki petarda. Jaki wykształcony. No i proszę bardzo, lawina. Co się będzie działo tutaj? Będą kule śnieżne spadały, czy jak? A nie. Nie, tak standardowo. Myślałam, że może coś tutaj się będzie więcej działo, typu śnieg będzie się pojawiał, trzeba będzie to jakoś, no nie wiem, osuszać, ogrzewać. No wiem, że mamy zbyt wielu lekarzy, no. Niestety. Przesadziłam, ale teraz już są wykształceni, więc muszą być. Przynajmniej ma kto jeździć karetkami i latać. Ogólnie sprawa wygląda tak. Mamy mało na koncie, nie mamy żadnego y, psychiatry, a potrzebna jest psychiatria. Y, I nadal nie odkryliśmy... O, dopiero teraz. sto procent odśnieżarnia. Jest! Nareszcie. Odśnieżarnia. Jezu, stać nas ledwo, ledwo, ledwo. <laughs> Czemu tyle razy to powiedziałam, nie mam pojęcia. Ale ledwo. <laughs> Mamy psychiatrę w ogóle? Nie. Świetnie. Dobra, weź rób projekt kolejny, może trochę funduszy zdobędziemy. Dobra, nie pamiętam, które jest najlepsze, ale ja często zapominam o tym, żeby tam klikać, więc lepiej nie brać tego, co się szybko robi. Weźmy już takie, no, więcej sera w serze. Niech to tam leci sobie powoli. Tak, szpital ma długi, zdajemy sobie sprawę. I żygi ma też na podłodze. I wielkie kolejki. I potrzeby, których nie sposób sprostać. Dobra, słuchajcie, to nie jest mądre, ale musimy wziąć pożyczkę. Dobra, mamy aptekę, potrzebujemy jeszcze psychiatrii i kaloryfer między nimi, żeby mieli ciepłe relacje. <laughs> Dobrze. Dobra, dwa dni poczekamy. Może będzie psychiatra, jeśli nie, to będziemy szkolić psychiatrę. No nie ma. Czyli szkolimy. Będzie git, wyjdziemy z tego. Ojej, ale syf. Co oni tak żygają jak opętani? Dozorca się chyba nie wyrabia.
Oddział jeszcze potrzebny. Ja to lubię takie duże te oddziały robić. I wtedy nawalić tutaj wielu pielęgniarzy, dużo różnych ozdóbek, pierdółek, jakiś kawek, nie kawek i wtedy to jakoś lepiej idzie niż jak jest taki mały oddzialik i w sumie tylko miejsce zabiera, a pacjentów mało leczy. Tu jeszcze coś będzie stało, tu coś na środku damy, ale to na razie nie ma hajsu. O, patrzcie, teraz się psychiatra odezwał. Szkoda, że tak późno. Co niewłaściwe działanie, to lecz ludzi. No, a oni się dopiero szkolą. To ten już przynajmniej obsłuży. A oni będą na zastępstwo, na pewno się nie zmarnują. To tu awans, dobra, awans, wizyta gwiazdy. Mhm, tak, świetny pomysł. Ble, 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 szkolenie później. Ogólnie mamy trochę za mało pojazdów, ale wydaje mi się, że można by było też je ulepszyć, zamiast od razu kupować nowe pojazdy. Tylko że żeby je ulepszyć, trzeba mieć jakiś zapas tych pojazdów z drugiej strony, no bo co? Ulepszę te i w tym czasie nie będą mogły jeździć, czyli nie będzie pacjentów, czyli będą długi. Ale nawet w sumie nie ma kasy na inwestycje. Hmm. Kurde, teraz mamy za mało personelu, a przed chwilą <laughs> było, że mamy za dużo, a ciągle kogoś brakuje. Nie ma komu jeździć, nie ma komu tutaj ratować ludzi. Tutaj nie ma komu diagnozować, no masakra jakaś. A ten jest za bardzo wykształcony moim zdaniem. By trzeba było kogoś takiego świeższego, może tą laskę bym wzięła, ale z kolei ona nic nie potrafi, więc też tak nie za dobrze. Przynajmniej szybko by się nauczyła, to chociaż tyle. No w sumie nie głupie, ale poczekam jeszcze te pięć dni, może ktoś dojdzie sensowny. No, kierowca. Spoko babeczka. Ale tą też weźmiemy już, niech se będzie. Mamy zbyt wielu dozorców. Przed chwilą jak było za mało dozorców, to jednego zatrudniłam, bo był straszny syf. Nikt się z niczym nie wyrabiał. Teraz jest za dużo dozorców, nie? Tak źle i tak niedobrze. Może jeszcze jedno łóżko tu dostawimy. Miało nie być tyle, ale skoro mamy tylu pacjentów. O! Oddział ortopedyczny jest potrzebny. No, trochę się nie dziwię, bo w sumie na takim lodzie, na takim śniegu to można się poślizgnąć, nogę sobie złamać. Ja nigdy nie miałam nic złamanego. Nie wiem, czy wy coś kiedyś złamaliście. Oprócz prawa, <laughs> bo pewnie ktoś tam na pasach przeszedł, podejrzewam kiedyś. No, ale nie wiem. Ja nic nie złamałam sobie. Też nie byłam osobą, która jakoś bardzo szaleje, więc nie miałam za bardzo gdzie czegoś złamać. To nie jest istotny wątek, ale jakoś tak przyszedł mi do głowy, kurde, nie ma gdzie tego postawić. Na samym środku będzie. Jeszcze tutaj by się przydał kaloryfer, żeby ciepełko było. O, tu jak nagrzane. Trochę przesadziłam z tym kaloryferami. O, latająca pielęgniara, ale jaka? Ten jeżdżący chirurg też dobrze. A weźmy chirurga jeżdżącego. Ale nas dojechało!
Będzie git, wyjdziemy z tego. O, patrzcie jak biegnie. I cyk, wyjechała. Fajnie, dwa tysiące zysku, no zajebiście nam idzie. Kiblopryszczka, standardowo, spowodowana korzystaniem z brudnych toalet. W ogóle ja, ja to nie lubię na tych y, publicznych siadać, na tym sedesie. I albo nie siadam, albo wykładam to papierem. Sporadycznie, jak już muszę, bo nie mam siły, nie wiem, nogi czy coś zmęczone, no to ewentualnie usiądę, ale staram się nie, żeby nie mieć kiblopryszczki. <laughs> Wylecz pacjentów. No wylecz, no. Zobaczymy, czy ci się uda. W ogóle ta żółtaczka to co to była za choroba? Zjadlizna. Mhm. O, lawina zaraz będzie i w tym czasie jeszcze się pojawił ten do gabinetu deluminacyjnego. Akurat tutaj jest miejsce. Bo ten gabinet deluminacyjny to on zajmuje dosłownie trzy na trzy, więc jest perfekcyjnie tutaj dopasowany. Przynajmniej lekarz będzie miał zajęcie, bo ci niektórzy to się nudzą. O, tu mamy jakiegoś... Co się nudzisz? Proszę bardzo, lecz ludzi. O, tu psychiatra też się nudzi. Do psychiatry? No, nie ma takiej już dużej kolejki, ale jeszcze ludzie są. Może troszkę te gabinety usprawnimy, wiecie? Bo przez to, że tutaj nie ma nic za bardzo, żadnych obiektów, to oni są bardzo niezadowoleni. O, krzesło, wiem, krzesło. Krzesło jest spoko, bo zawsze na nim siadają. Właśnie to też jest fajne w tych ozdóbkach, że rzeczywiście oni ich używają. To nie jest tak, że się postawi i nic się z nimi nie dzieje. Dobra, teraz mamy trochę więcej tych pojazdów. Możemy zacząć je ulepszać. Na przykład ten pantomobil. On bardzo dużo zbiera naraz. Jest idealny właśnie do takich celów tutaj, o. I przyjedzie i potrafi wszystkich zebrać. Więc to jest super. Szpital wygląda nieźle. Wyszliśmy z długów, chociaż pewnie jeszcze spłacamy. Wyszliśmy z długów, chociaż pewnie jeszcze spłacamy. Wyszliśmy z długów. Jeszcze trochę tego mamy. Ale ogólnie idzie nam bardzo dobrze. Zresztą jak zawsze ta gra nie jest aż taka trudna. Chyba że chodzi o N F Z, to tam jest masakra. Najgorsza plansza ever. N F Z. Nowa choroba, smogołapczyca. O, to tak z, z okolic Krakowa pewnie. Ahaha, patrzcie, zabraliśmy jedenaście. Ha, ha, ha. A ten nie zdążył, wraca z zerowym. Korp. Mega korp jumbo. Niestety, nie powiodło im się. Nawet żygi posprzątane, także naprawdę dziesięć na dziesięć. Dobra, tu się nic nie dzieje, nikt nie szkolony. Później się dziwić, czemu ci pacjenci niewyleczeni. Ależ, ależ wykształceni, no. Praktycznie każdy może pojazd prowadzić, no i super. Dobra, jakiś randomowy pielęgniarz nas pouczy, bo nie stać nas na tych wszystkich szkoleniowców. Zresztą to strasznie drogo wychodzi. Czasami lepiej zawołać szkoleniowca do jednego swojego ziomeczka i później on nauczy wszystkich pozostałych. Tylko właśnie problem jest w tym, że strasznie dużo czasu to wtedy zajmuje. No ale przynajmniej jest mało kosztowne. O, ta jak biegnie. Proszę bardzo.
O, wszystkich jedenastu. No my to się nie wyrobimy, no nie ma szans. By trzeba było o taki pojazd i teraz patrzcie, gdzie oni tu umierają. Widzicie? W czterdzieści sekund dociera. No nie jest to jakiś super też wynik, ale później jak się go ulepszy, to naprawdę. Dobrze się nie psują na amen te samochody, tylko można je później naprawiać, bo ja nie wiem, co bym zrobiła. Bym miała non-stop straty. Dobra, tu już kolejka do psychiatry. Właśnie tak podejrzewałam, że coś takiego się stanie. Ostatnio tak było właśnie, że się zastanawiałam, czy tutaj już robić nowy gabinet psychiatry. Jeszcze nie, ale widzę, że już tak, to już jest ten moment. I żeby psychiatra był też trochę szczęśliwszy, to może tutaj zrobimy jakieś takie, wiecie, półki na książki. Mhm, tak, zrobimy półki na książki. Świetnie, idealny timing. No i nic teraz nie kupię. Dobrze, przynajmniej tutaj jest jakieś wyposażenie podstawowe, tu też coś tam jest. No tutaj niestety bieda i w tych pokojach to po prostu bieda totalna, więc... Ale spoko, to się zaraz zwróci. To się zaraz zwróci. Dobra, zaraz będzie dużo ludzi do leczenia na szczęście. Bo mamy coraz większe długi, bo jest za mało pacjentów, zauważcie, że tutaj jest w miarę pusto. O, marzę o szkoleniu, zmarznięta. Doktor D. No zmarznięta, bo ciągle jeździ tymi pojazdami, no możecie się zamienić, nie musicie ciągle ich tam. Ciągle nie muszą ci sami być. O, patrzcie, ile pacjentów idzie. No i super, o to chodziło właśnie. Żeby trochę zasilić szeregi. O, jednak nie składa wypowiedzenia. <laughs> A nawet jej nie wysłałam na szkolenie w końcu. Dobra, sprawdźmy, kto jest najbardziej niezadowolony oprócz pani doktor D. O Jezu, wszyscy są niezadowoleni, są wykończeni, nieszczęśliwi. Muszę się postarać z tymi szkoleniami w takim razie. Przed oddziałem jest kolejka. No to niech wchodzą i się leczą, a nie stoją pod drzwiami. Co to ma być? Więcej osób może potrzeba. Stać nas w ogóle na jakiś... O, tu jest jakiś... A, fajnie. No, akurat nas dojechały. <gasps> Jest! Genetyk! To może być ważne. Trzeba go kupić, póki jest. Ale na razie nie ma za co. <laughs> O! Kurde, nie mamy tego pomieszczenia do tych chmur. Chmura odsiewnia. Ona jest w ogóle cztery na cztery, to ja nie wiem, nawet to by mi się nie zmieściło tutaj. Szpital ma długi, no co ty powiesz? A w ogóle poprzedniej spłaciliśmy? Nie jeszcze. Odkryto nową chorobę. I co łyco... Co? I co łysocizna. Utrata włosów spowodowana urazem głowy. O mały włos nie skończyło się gorzej. Trzęsienie ziemi, świetnie, jakbyśmy mieli mało problemów. A ja nie wiem, co z tymi chmurami, bo no ja nie mam gdzie ich leczyć. Trzeba by było kupić nową parcelę, a nie mamy hajsu. No właśnie, o tym mówię. Nie mamy hajsu. Może tutaj za trzydzieści tysięcy to nie tak dużo. Znaczy no, dużo i niedużo, nie? <laughs> O Holender, jasne, my nie mamy gaśnic. I nie stać nas na gaśnicę! Czy to jest jedyna gaśnica?
To jest jedyna gaśnica, słuchajcie, w całym szpitalu, nie wierzę. Jedna gaśnica tylko. A nie, tu jest. Jest gaśnica! Nie, to nie tak źle. Myślałam, że się pośmiejemy, że jest tragedia, ale nie ma tragedii jednak. Gasisz czy nie gasisz? Czy trzęsiesz portami? Cyk, schowała do wnętrza swojego ciała. No dawaj, bo wybuchnie. Sytuacja opanowana, ale jak tylko wrócą tutaj środki, kupujemy gaśnicę. W każdym pomieszczeniu, gdzie są jakieś sprzęty, powinna znajdować się gaśnica. I jeszcze ten lekarz jest niezadowolony, Jezus. No dalej niezadowolony, toś dostałeś podwyżkę, przestań już. To śmietnik zapchany, Boże, ten śmietnik zawsze jest taki zapchany. Może obok gdzieś postawię kolejny. No pewnie dozorcy się nie wyrabiają, dlatego jest syf. A później będzie gadane, że no, część dozorców nic nie robi, ble, ble, ble. O, mamy trzydzieści koła, kupujemy.
Na podłodze jest dużo odpadów medycznych. Niektórzy pacjenci składają skargi. Wyczyszczenie tego może wymagać większej liczby dozorców.
No widzisz, mówiłam ci, gościu. A mówiłeś, że nic nie robią. A tu wystarczyło, żeby przyszła jakaś burza śnieżna i proszę bardzo. I żeby ci ludzie tam chorzy na nie wiadomo co, na chmurę nad głową. Mówi się, że ludzie są humorzaści, a oni są chmurzaści. <laughs> Dobra, Boże, te suchary moje. W ogóle sorry za mój głos, ale jestem przeziębiona, a bardzo chciałam już nagrać, bo i tak długo z tym zwlekałam, więc tak stwierdziłam, że będę nagrywać nawet z takim głosem. Chirurgia. Zwietrzałe żyły. Nie no, możemy kupić chirurgię. I co, nie mogę, tak? dwadzieścia sześć koła potrzebne. Ojej. dwa jeden, dwa dwa, o, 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 super. I chmura odsiewnia potrzebna. Dobra, trzydzieści pięć koła. To może bez tego na razie. Tu jest narzygane? Tak, świetnie. Tutaj dalej kolejki, problemy. W ogóle jeśli chodzi o chirurga, to jest tylko jeden. Więc jak go nie znajdziemy, to nie ma innego. On się chciał w ogóle zwolnić chyba, z tego co pamiętam. Ej, nie ma go. No był na bank, bo kupowałam. A tu jest, dobra. Krzesełka dałam, żeby sobie usiedli. Chociaż nie wiem, czy będą siadać. Akurat chirurdzy nie widziałam, żeby siadali, ale może. Już to wie. A, jednak siadają. Cudowne to jest. Podstawiasz im krzesło, oni siadają. Simowie tak nie mają. Stawiasz im krzesło, a oni idą zjeść obiad zupełnie gdzie indziej. <laughs> No cóż. O, tutaj niestety wskaźnik zgonów. A nie, to chyba dobrze, że mamy... A nie, dobra, źle. Mamy dużo zgonów. pięćdziesiąt zgonów! sześćdziesiąt zgonów! Oni mają zero zgonów. No bo oni nie ratują ludzi, no. To dlatego mają zero. Wskaźnik niewyleczonych. Nieźle, słuchajcie, tylko jeden wskaźnik praktycznie mamy trochę niżej.
Zgony. Jezu, zawsze pacjenci umierają. Co? Doktor Tony chce odejść. Dlaczego? O co chodzi z doktorem Tonym? Doktorze Tony, czemu jesteś niezadowolony? To przestań jeździć tą karetką, czy czemu oni ciągle jeżdżą tymi karetkami? Przecież mogą się zamieniać z tymi, co są w środku tutaj, o. I mają komforcik. Nie musicie ciągle sami jeździć. Panikuj płonie. Dobrze, mamy gaśnicę kupioną. No ogólnie nam się dozorcy nie wyrabiają. Nie jest to w sumie jakieś specjalnie dziwne. O! Szpital jednogwiazdkowy. Dobrze, udało się. W takim razie na ten moment zatrzymujemy się i później sobie pogramy znowu. Jestem już troszkę zmęczona tą grą. Nie wiem, ile ona trwała, pewnie z dwie godziny. Mm, mamy kolejne cele. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu. I słyszymy się. Do widzenia!
Do widzenia!